Hej, hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne takie wiosenne mierzymy. Mam tutaj ogromną paczkę z Sinsaya. Zamówiłam nowości, które wpadły mi w oko na stronie. Już coś takiego bardziej wiosennego, coś w jasnych, wiosenno, nawet letnich kolorach bym powiedziała. Myślę, że to będą kolejne perełki Sinsaya, więc najpierw otworzymy sobie tą paczkę, jak zawsze w formie haulu. Pokażę Wam, co kupiłam, a potem będziemy sobie po kolei wszystko mierzyć. Jestem bardzo ciekawa. Jak wiecie, bardzo lubię zamawiać w Sinsayu, bo naprawdę można trafić bardzo fajne perełki w super cenie. I uważam, że Sinsay mocno się poprawił, jeżeli też chodzi o jakość tych rzeczy. I nie wiem, czy też zauważyłyście, ale Sinsay poszerzył rozmiarówkę. Do tej pory największym rozmiarem było L albo XL, a teraz nawet możemy zakupić rzeczy w rozmiarze 2 razy XL. A jak wiecie, Sinsay jest raczej taką marką młodzieżową, więc te większe rozmiary myślę, że bardziej dedykowane są na kobiece figury. Dobra, już Wam pokażę, co zamówiłam. Może najpierw pokażę Wam sukienkę, która jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o print, do tej sukienki, którą ostatnio Wam pokazywałam w Mierzymy z Reserved, która nie do końca na mnie dobrze leżała, ale cały czas właśnie szukam czegoś w czarno-białym princie i w formie takiej szmizjerki. Tutaj mamy sukienkę już z kołnierzykiem, więc mam nadzieję, że ona będzie lepiej leżała. Ma też dłuższy rękaw zakończony takim normalnym zapięciem jak to koszula. Ma w ogóle bardzo ładne takie perłowe guziczki. Wow, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Mam ją w rozmiarze XL i właśnie była jeszcze 2 razy XL-ka. Ona w pasie jest wykończona gumeczką, więc też się gdzieś tam podda naszej talii, w zależności od tego, czy mamy w tej talii mniej lub więcej. Ona już jest bardziej taką sukienką, myślę, że maxi, a nawet jeżeli nie będzie maxi przy moim wzroście, no to może być już takie naprawdę midi. Więc pierwszą taką mamy sukieneczkę. Kolejna rzecz to jest taki jasny golfik. O kurczę, ale to jest fajne, słuchajcie. Patrząc na stronie myślałam, że ten golfik to będzie coś takiego bardzo cieniutkiego, a to jest taka dzianinka, trochę taka, bym powiedziała, jak sweterek w dotyku. Bardzo miłe, bardzo milusie, wykończone takim pluszem, trochę jak te bluzy z efektem skin peach, jeżeli znacie. Ten golfik zamówiłam w rozmiarze też raz XL, też jest 2 razy XL dostępny. Chciałam właśnie coś takiego jasnego, jeszcze wiecie, pod jakąś marynarkę grubą albo pod ramoneskę, ale już coś w jasnym kolorze, który trochę rozświetli gdzieś tam naszą zimową urodę. Bardzo fajna i też nie jest jakaś taka najmniejsza, naprawdę jest spory ten rozmiar XL, więc mam nadzieję, że będzie fajnie leżała, bo w dotyku powiem Wam rewelacja, naprawdę bardzo fajny golfik. Kolejna rzecz, to jest właśnie Sinsay, słuchajcie, wszystko jest tak zmiętolone. To jest taka zwykła bokserka. Zwykła, szara, prążkowana bokserka, ponieważ wszystkie takie podkoszulki na ramionczkach, czy właśnie bokserki, no już są zniszczone i chciałam coś takiego w miarę ładnego, nowego, co wiecie, mogę ubrać pod rozpiętą koszulę, pod właśnie jakąś marynarkę, coś co będzie wyglądało. A też nie nic drogiego, dlatego że wiecie, takie topy to moim zdaniem niezależnie, czy to jest Sinsay, czy to jest Reserved, wszystko jest mniej więcej tej samej jakości, więc dlatego zamówiłam ten i on jest w rozmiarze też raz XL i też była dwa razy XL-ka. Dobra, kolejną rzeczą są spodnie. Wow, tym też jestem zaskoczona, dlatego że myślałam, że te spodnie będą bardziej z takiej lejącej tkaniny, coś takiego bardziej właśnie już zwiewnego, letniego, może coś bardziej taka grubsza wiskoza, a to jest też taka sztywna dzianina. Bardzo fajne są te spodnie, może właśnie dzięki temu, że one są takie sztywne i grube, będą dobrze wyglądały na figurze. Tutaj mamy takie zakładki. O, takie wiecie, jak garniturowe spodnie, ale z takiej dzianiny jakby dresowej, bardzo fajne. Wzięłam rozmiar też raz XL, natomiast metka jest, zobaczcie, ucięta, więc... A nie, jest tutaj, to był największy rozmiar XL. Więc jestem ciekawa, bo dość spore są w pasie, ale one chyba też nie są takimi spodniami z wysokim stanem, więc wiecie, jak jest wysoki stan, to czasem ten rozmiar faktycznie wygląda na duży, jeżeli to jest coś bardziej typu biedrówka, no to ten pas wygląda na duży, a wcale się potem okazuje, że takim nie jest. Dobra, kolejną rzeczą to są w ogóle, słuchajcie, dżinsy. W mojej szafie brakuje jasnych dżinsów i nie chciałam czegoś białego, ponieważ tak jakby nie do końca efekt takich naprawdę, wiecie, mega białych, takiej bieli, która bije po oczach spodni. Nie podoba mi się po prostu to, więc wzięłam coś w takim kolorze złamanej bieli, taki milk, taki off-white. Wzięłam rozmiar 44 i to są jeansy w stylu mom fit. Ja wszystkie jeansy z Sinsaya zawsze kupuję w rozmiarze 44, chyba jedne mam tylko 42, te takie, wiecie, szerokie, takie luźne, one są naprawdę duże i dlatego wtedy wzięłam 42 i są takie naprawdę okej. Bardzo ładne jeansy, takie lekko zwężone w nogawce na dole, taki typowy krój dla mom fit, z tyłu też bardzo ładnie, widzicie, wyprofilowana pupa, dwie kieszonki, bardzo fajny jeans w ogóle, naprawdę powiem Wam, gruby, fajny jeans i powiem Wam, że w mojej szafie jest coraz więcej jeansów Sinsaya, bardzo fajnie mi się sprawdzają, są niedrogie i moim zdaniem naprawdę warte uwagi. Kolejna rzecz, która mi w ogóle jak wpadła w oko na stronie, mówię, muszę to przymierzyć i mam nadzieję, że to będzie na mnie dobre. To są spodnie, trochę w takim stylu jak te brązowe, które Wam przed chwilą pokazywałam, ale to już jest taka tkanina z lnem i one są już, zobaczcie, taka szeroka nogawka. Mam nadzieję, że one będą długie, bo niestety, ale przy tym kroju spodni Ciężko jest mi znaleźć długość do mojego wzrostu, prawie 1,80 m. No i to nie wygląda dobrze, jak te spodnie są delikatnie przykrótkie. Wzięłam rozmiar raz XL, była też jeszcze rozmiarówka powiększona do 2 razy XL. Bardzo fajny materiał, w składzie mamy len, więc naprawdę super. Powiem Wam, że bardzo ładnie odszyte, naprawdę bardzo ładnie. I też bym nie powiedziała, że to jest Sinsay, gdyby <laughs> nie to, że mamy tutaj metkę Sinsaya. Rewelacja są te spodnie. I do kompletu, słuchajcie, zamówiłam lnianą marynarkę. Ja od dłuższego czasu szukałam takiej lnianej marynarki i to nawet nie tyle co w komplecie ze spodniami, ale właśnie do shortów, do jeansów, do jakiegoś, wiecie, topu albo do koszuli, no to naprawdę dobrze wygląda. Wygląda rewelacyjnie, tak samo bardzo ładnie odszyta. Tutaj też mamy w składzie len. Właściwie to jest ten sam materiał, ponieważ jest to komplet ze spodniami. Ma tutaj takie bardzo ładne guziczki. To jest plastik, ale zobaczcie, takie szylkretowe guziczki, które przypominają nam trochę drewniany guzik. Wzięłam rozmiar L, rozmiarówka była do 2 razy XL. Natomiast, co my tu mamy? Może nie do końca tak dobrze odszyte, ale tu komuś się po prostu flizelina nie doszyła do końca, ale okej, nieważne, to można ogarnąć. Bardzo ładna jest ta marynarka i wiecie, co jest fajnego? Że ma bardzo fajną bawełnianą podszewkę, nie taką, wiecie, poliestrową, która nie będzie oddychała, tylko jest bawełniana. Jedynie w rękawach mamy taką już bardziej poliestrową podszewkę, ale wiadomo, że tutaj fajnie, jak jest coś oddychającego, dużo lepiej będzie się to nosiło. I ostatnia rzecz, to trochę na teraz. Zamówiłam taki jakby taką kurteczko-płaszczyk. Wygląda to obłędnie. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Taka krótka kurteczka, która wygląda jak płaszczyk. Powiem Wam, że jak w ogóle to zobaczyłam, to to są takie czasy mojej młodości, jak ja byłam naprawdę małą dziewczynką i wtedy takie płaszczyki były w modzie. Przepiękny kolor, taki zimny, piaskowy beż, no po prostu przepiękne. Na jakiś golfik, na sweterek, na top, na long sleeve. Rewelacja, mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. Rozmiar L, rozmiarówka była do 2 razy XL, więc mam nadzieję, że nie przestrzeliłam i może mogłam wziąć raz XL, a nie L, czyli coś większego, ale zobaczymy. Wygląda całkiem dobrze, natomiast rękaw nie wygląda na bardzo długi, ale zaraz będziemy mierzyć, to zobaczymy. No to co? Mierzymy. No i kochani, ta sukienka wygląda o niebo lepiej niż ta sukienka z Reserved, z ostatniego mierzymy, dlatego że ona, zobaczcie, jaka jest długa. <laughs> Jest po prostu długa prawie po same kostki. Od razu inaczej sylwetka wygląda. Ten print wydaje mi się, że jest drobniejszy, ale przez to wygląda trochę lepiej dla figury. Natomiast słuchajcie, rozmiar jest ogromny. To jest raz XL, chyba tak, dobrze mówię.
Mogłam wziąć spokojnie Elkę, bo naprawdę jest bardzo duża, bardzo duża, zobaczcie, po prostu jest przeogromna. I mimo tego, że ściągnęłam ją sobie sznureczkiem na tyle, na ile mogę zmarszczyć ten materiał, żeby to jeszcze dobrze wyglądało, po prostu jest na mnie za duża. Ona ma też takie, zobaczcie, bardziej nietoperzowate, że tak powiem, rękawy, czyli ten rękaw nie zaczyna nam się tak wysoko, jak typowo w koszuli, tylko jest tak niżej wszyty, więc trochę ciągnie, widzicie, troszeczkę ciągnie całą sukienkę, natomiast naprawdę dobrze wygląda, ale naprawdę rozmiar albo dwa rozmiary mniejszą zamawiajcie, bo no jest naprawdę ogromna. Tak wygląda z tyłu. Naprawdę fajna sukienka, zwiewna, taka właśnie nawet na teraz, do botków, do grubych rajstop, no i później już też na wiosnę, na lato, do jakiegoś luźniejszego obuwia typu tenisówki czy klapeczki. Naprawdę bardzo ładna, bardzo ładnie wykonana. I powiem Wam, że odnosząc się do ostatniego mierzymy z Drizef, gdzie mierzyłam też tą taką czarno-białą sukienkę, to ta jest naprawdę dużo ładniej odszyta, ma bardzo ładne guziki, zobaczcie. Takie ma, nie wiem, czy to będzie widać tutaj w kamerze, perełkowe guziczki z takim połyskiem. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie jest odszyta, nie wystają nigdzie żadne niteczki. Jeszcze była chyba w innym kolorze ta sukienka, ale naprawdę bardzo fajna. Ale mówię, dwa rozmiary mniejsza, bo jest ogromna. Dajcie znać, jak Wam się podoba i dajcie znać, czy ja mam dalej szukać sukienki z tym printem, czy to chyba jednak nie jest print dla mnie. No bo powiem Wam, że z jednej strony bardzo mi się podoba, podoba mi się na kimś, ale nie jestem do tego przekonana, czy mi jest dobrze w takim czarno-białym, wiecie, aktywnym, dynamicznym princie, czy to jednak trochę nie postarza. Dajcie znać, co myślicie, ale sukienka naprawdę bardzo fajna. Kochani, ten golfik to jest jakaś rewelacja. Po prostu jest tak miły do ciała. Ma, zobaczcie, przepiękne, długie rękawy. Wygląda po prostu zajebiście. Sprawdzę, ile on kosztował. Jak zawsze wszystko Wam podlinkuję pod filmem, ale zastanawiam się, czy nie zamówić sobie jeszcze jakiegoś innego koloru. Wygląda super. Podwinęłam sobie go tak trochę tutaj do góry i delikatnie z przodu wkasałam w te spodnie, ale o spodniach za chwilę. Bardzo ładnie wygląda ten golfik na figurze. Bardzo jest milusi, po prostu jest cudowny dla skóry. Cudownie długie rękawy, słuchajcie, po prostu ja jestem zakochana, więc jeżeli będą jeszcze jakieś inne ładne kolory, to zamówię sobie na pewno jeszcze jeden. Fajny, sztywny golfik, wszystko ładnie wygląda. Z tyłu tak, wiecie, nic nie jest tutaj za bardzo obcisłego, po prostu przepięknie podkreśla figurę. I zobaczcie, mimo tego, że to jest jasny kolor, który teoretycznie gdzieś tam nas powiększa, pogrubia, to przez to, że on ma taki bardzo ładny fason, że ten materiał jest taki mięsisty i bardzo ładnie się układa, nie wygląda, wiecie, mój biust na zbyt duży. Wszystko wygląda naprawdę Dobrze, dobra i teraz te spodnie. Spodnie, słuchajcie, kolejny hit. Po prostu zobaczcie tą długość tych spodni. Fakt faktem, że jestem dzisiaj na boso, ale zobaczcie, jakie długie spodnie. Rozmiar idealny, ponieważ tutaj miałabym jeszcze trochę miejsca w pasie, ale w moich bioderkach niestety rozmiar mniejszy już na pewno byłby na mnie za mały i zbyt obcisły. Bardzo ładnie się układają i właśnie przez to, że to jest dzianina, czyli coś bardziej takiego grubszego, sztywnego, bardzo ładnie robi to dla figury. Spodnie totalnie na teraz i na wiosnę, czy na jesień. Kolor idealny i zobaczcie, jaki fajny outfit mi wyszedł. Naprawdę super to wygląda. Na to ramoneska, jakieś fajne czarne botki czy brązowe, wszystko będzie fajnie wyglądało. Jedyne, czego mi brakuje, to kieszeni tutaj, bo jak wiecie, ja lubię mieć kieszenie. Tak wyglądają z tyłu, więc zobaczcie, jak ładnie tutaj wszystko wygląda. Ładną pupę robią te spodnie. No powiem Wam, że jestem w szoku. Bardzo mi się podoba ten outfit i tak jak jestem teraz ubrana, mogłabym spokojnie czy iść do pracy, czy na kawę z koleżanką, no gdziekolwiek. Naprawdę zajebiste to jest. Jestem po prostu oczarowana i już się boję mierzyć dalej, bo wszystkiego nie mogę zostawić, chociaż wiecie, że ja zamówiłam w ogóle te wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj będę pokazywać i mierzyć. I dałam za to całe zamówienie chyba, nie wiem, 550 zł, więc na ilość rzeczy i na tą jakość, którą widzę, no to słuchajcie, rewelacja. Dobra, w sumie jak już jestem tak ubrana, to wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało na górę, więc już sobie przymierzę ten kurteczkowo-płaszczykowate odzienie, że tak powiem. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Rękaw jest króciutki i to bym powiedziała bardzo krótki, ale jak wiecie, ja mam złodziejskie ręce. Wow. Rewelacja, słuchajcie, to jest. I faktycznie mogłam wziąć rozmiar większy, czyli XL-kę. Jest dobry, ale czuję się taka, wiecie, że jest mi tutaj za ciasno. Ale naprawdę rewelacja to jest. Może też przy większym rozmiarze byłby trochę dłuższy rękaw, ale przypomnę Wam, że ja mam prawie 1,80 m wzrostu i wręcz złodziejskie ręce, jak ja to mówię, mam ultra długie ręce i długie nogi, nawet jak przy swoim dosyć wysokim wzroście zawsze mam z tym problem, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ta kurteczka jest rewelacja, naprawdę super. Tak wygląda z tyłu, bardzo ładnie to wszystko wygląda, ładnie się układa i zobaczcie, mamy piękny, czekoladowo-śmietankowy outfit na wiosnę, na jesień, rewelacja. Kurteczka jest naprawdę fajna. Nie wiem, jak się to będzie sprawdzało, wiecie, to jest poliester i wiadomo, że to może się kulkować. Natomiast jak wiecie, wełna ma też to do siebie, że się kulkuje i te wszystkie płaszczyki, które mają w składzie wełnę, czasem szybciej się kulkują niż te poliestrowe, ale wiecie, wystarczy ogolić i będzie dobrze, a naprawdę bardzo ładnie odszyty, bardzo ładnie wykonany.
Chciałam teraz tak, wiecie, rękę <laughs> do kieszeni. Super. A tutaj? A tutaj są kieszonki z boku. O. Super, naprawdę rewelacja. Dobra, lecimy dalej i mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie wyglądało i że mi pomożecie coś wybrać, bo tak mówię, wszystkiego nie zostawię. <laughs> Kochani, czy Wy to widzicie? To są kolejne dżinsy Sinsaya, które podbiły moje serce. Długość, rewelacja. Jeżeli chodzi o mom fit, nie potrzebuję nawet centymetra więcej. Zawsze można sobie też delikatnie fajnie wywinąć właśnie do tenisówek, do klapeczek, żeby uzyskać taki efekt takich 7/8. To też ładnie wygląda, jak widać trochę kostkę. Wszystko fajnie leży, są idealne, nie są za duże, więc ten rozmiar 44 jest naprawdę fajny. Zobaczcie, jak wygląda super pupa. No po prostu dżinsy sztos. Mają fajny, wysoki stan. Ładnie tutaj modelują też brzuch. Więc wiecie, często jest też tak, że te spodnie, które są bardzo wysoko, ściskają nam tutaj i potem nam się robi taki brzuszek. A tu wszystko ładnie trzyma, bardzo ładnie wygląda, przepiękny jest ten kolor. Po prostu rewelacja, słuchajcie. Ja nie wiem, ale powiem Wam, że ostatnio każde mierzymy z Sinsaya jest naprawdę trafione, wszystkie rzeczy są fajne, zawsze mam problem, żeby zdecydować, co oddaję, a co zostawiam, ale zobaczcie, nawet taki outfit jak mam teraz, taki jaśniutki, śmietankowy golf i do tego te jasne, śmietankowe jeansy, no wygląda to rewelacyjnie, już taki bardzo jaśniutki, pastelowy outfit, do tego nawet właśnie jakieś konwersy, jakaś ramoneska albo, o, słuchajcie, taki płaszczyk na to, trenczyk beżowy. No rewelacja. Nie wiem, słuchajcie, ale no ja jestem w szoku. Dobra, został nam jeszcze do mierzenia ten garnitur z lnu, więc też jestem bardzo ciekawa, bo jak na razie to wszystko jest wow. Dobra, mam na sobie cały ten komplet, czyli lniana marynarka. Ubrałam pod spód ten szary top i spodnie. I w sumie może zacznijmy od góry. Top jak to top prążkowy, natomiast powiem Wam tak, odwołuję to, co powiedziałam, że nie ma znaczenia, czy taki zwykły topik bokserka z Reserved czy z Zary, bo jednak ultra cieniutki jest ten prążek. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale nie ma prostego dekoltu. Jak za te pieniądze jest jak najbardziej ok, zwłaszcza jeżeli potrzebujecie to właśnie pod spód, albo na lato, tak wiecie, do latania, żeby to nie była droga rzecz. Ale nie, jednak jakość tych prążkowych, cienkich topików wydaje mi się, że z Zary jest na pewno o niebo lepsza, a i z Reserved też myślę, że są delikatnie grubsze. Dobra, jeżeli chodzi o marynarkę, To rozmiar jest na mnie ok. W ramionach jest idealnie, tutaj też jest idealnie, większa byłaby tutaj moim zdaniem już za duża, za luźna, spokojnie mogę się zapiąć, natomiast taka lniana marynarka moim zdaniem dobrze wygląda, jak jest tak luźno puszczona, rozpięta, dużo lepiej to wygląda. Rękaw, słuchajcie, rękaw jest na mnie taki na styk i tylko dlatego jest dla mnie na styk, bo po pierwsze, nie ma marynarki chyba, która by miała na mnie idealny rękaw, zawsze ten rękaw jest delikatnie przykrótki. Natomiast w związku z tym, że ta marynarka jest właśnie taka lniana, lekka, że to nie jest taka, wiecie, bardzo oficjalna marynarka, to ten delikatnie krótszy rękaw wygląda naprawdę bardzo dobrze. Możemy sobie też podciągnąć rękaw i przy tej marynarce będzie to naprawdę dobrze wyglądało. Marynarka bardzo mi się podoba. Marynarka myślę, że zostanie ze mną, będzie fajnie wyglądała również do jeansów, do tych właśnie jasnych jeansów mom fit, które przed chwilą Wam mierzyłam. Topik też ze mną zostaje, bo tak jak mówię, brakuje mi czegoś takiego właśnie o pod marynarkę, więc też będzie ok. No i teraz mamy spodnie. No i słuchajcie, z tymi spodniami mam teraz rozkminę, dlatego że tamte brązowe spodnie nie były aż takie szerokie, widzicie, one są takie naprawdę wielkie. I nie jestem przekonana, czy ten rodzaj spodni, takich bardzo szerokich, te szerokie nogawki, czy to jest krój dla mnie. Są długie, więc wiadomo, że te spodnie raczej będę nosić do jakichś balerinek albo klapek skórzanych, moim zdaniem będzie to fajnie wyglądało, więc długość jest idealna, więc naprawdę szacun dla Sinsaya za długie spodnie. Naprawdę każde kolejne spodnie, które mierzę z Sinsaya, jestem w szoku, że te długości są właśnie na wysokie dziewczyny. No ale potrzebuję tutaj waszej porady, co po prostu zrobić z tymi spodniami, czy je brać, czy nie, bo wydaje mi się, że one mnie tutaj poszerzają. Pamiętacie, mierzyłam kiedyś też takie spodnie bardzo podobne, natomiast jakość tamtych spodni Sinsaya, a to jest po prostu len, więc jest naprawdę taką moim zdaniem czymś premium, patrząc na Sinsaya. Bardzo mi się podobają. Moim zdaniem bardzo dobrze wyglądają, że tak Wam podwinę marynarkę, żebyście mogły zobaczyć, jak wygląda pupa też w tych spodniach. Wszystko fajnie leży, ma kieszonki, ma przepiękny kolor. I wiecie, to jest Sinsay, to nie jest droga rzecz, ale to też nie o to chodzi, żeby zostawić, bo jest tanie, a potem będzie leżało w szafie. Po prostu potrzebuję Waszej szczerej opinii, co myślicie o takich spodniach do mojej figury i w ogóle co myślicie o tym komplecie. Bo wiecie, ja zawsze raczej noszę się w ten sposób, że podkreślam nogi, ponieważ są długie i wydaje mi się, że są dosyć szczupłe, a górę wolę bardziej taką oversize'ową, no a tutaj jakby cała jestem taka, wiecie, luźna, No i te nogi nie są podkreślone i nie wiem, czy to dobrze robi dla mojej sylwetki. Natomiast powiem Wam, to jest naprawdę bardzo udane mierzymy. Bardzo, bardzo, bardzo udane mierzymy. To są naprawdę bardzo ładne rzeczy, bardzo ładnie odszyte. Materiały moim <laughs> zdaniem nie odbiegają od materiałów na przykład z Reserved. Natomiast cena, wiemy jakie są ceny w Sinsayu, tak jak Wam już mówiłam wcześniej, za całe to zamówienie zapłaciłam niecałe 600 zł, więc naprawdę no nieduże pieniądze jak na to, ile rzeczy zamówiłam i jak te rzeczy wyglądają, jak one są odszyte. I szczerze Wam powiem, że gdybym miała wszystko zostawić z tego mierzymy, to naprawdę zostawiłabym wszystko poza tą pierwszą sukienką, która jest naprawdę duża i chyba zaprzestanę moich poszukiwań sukienki w taki właśnie drobny print czarno-biały, to chyba nie wygląda na mnie dobrze. Co bym chciała zostawić? Słuchajcie, na pewno tą lnianą marynarkę, bo to jest naprawdę coś bardzo fajnego do biura, na spacer. Będzie fajnie wyglądała właśnie do takich wiosenno-letnich stylizacji. Bardzo ładnie jest odszyta, naprawdę jest rewelacja. Ten jasny golfik, dżinsy na pewno zostawiam. Zastanowię się nad tymi brązowymi spodniami, a jeżeli nie te brązowe spodnie, a doradzicie, żebym zostawiła cały ten lniany komplet, no to bym zostawiła chyba wtedy całość. Powiem Wam, że fajnie się w tym czuję, to jest takie coś innego, ja nie mam takich rzeczy w szafie i chyba miałabym ochotę na coś takiego, ale nie umiem się po prostu przekonać do takich spodni. Dobra kochani, dzięki, że byliście w kolejnym filmie ze mną. Zostawcie łapkę, jak Wam się podobało mierzymy. Koniecznie zostawcie komentarz, co powinnam zostawić, co Wam wpadło w oko i czy coś zamówiłyście z mojego mierzymy. Będzie mi bardzo miło i będzie mi też bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!